Witam Cię, piękna duszo, na moim kanale i zapraszam na czytanie tarota. Jeśli jesteś w relacji, która tak naprawdę zakończyła się, bo mężczyzna odszedł lub co gorsza, odszedł bez słowa, to posłuchaj tego przekazu, ponieważ sprawdzę, jak on się czuje z decyzją o odejściu. Myślę, że jest to dla Ciebie ważne. Ja mam na imię Natalia, jestem tarocistką i rytualistką. Jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, to super, cieszę się, że się poznajemy. Jeśli jesteś po raz kolejny, to wspaniale, bardzo Ci dziękuję, że oglądasz lub słuchasz moje przekazy od kart tarota. Zawsze staram się dać tyle wskazówek, ile mogę w czytaniu ogólnym, a po prywatne przekazy lub na rytuały miłosne zapraszam na moją stronę natalia radzi kropka p l. No i kochana, cóż, teraz proszę Cię już o to, żebyś się skoncentrowała w pełni na osobie, którą masz w swoim sercu. Przywołaj go myślami, weź sobie głęboki wdech. No i tak jak mówiłam, patrzymy sobie, jak on się czuje z decyzją o odejściu. Karty, które wcześniej mi się pokazały, troszeczkę mnie zaalarmowały tutaj, bo widzę, że on na ten moment to siebie stawia jednak w roli ofiary, tego takiego pokrzywdzonego, może nawet niezrozumianego przez bliskich, przez los, przez <laughs> rzeczywistość, wszechświat, kogo tam on jeszcze obwinia, prawda? Okej. Natomiast to jest taka faza przejściowa, z tego co widzę tutaj, mając już ten pełny układ. To jest, kochana, faza przejściowa. Teraz owszem, daję sobie takie prawo do nawet i użalania się nad sobą. Może czuję się w jakiś sposób oceniany, czy też zaatakowany, ale jest mu nie do końca dobrze z tym. I nosi się z zamiarem przeprowadzenia z Tobą rozmowy. Nosi się z takim zamiarem, aby szczerze jednak omówić to wszystko, co między Wami się wydarzyło, ale myślę, że może być mu ciężko zrobić to teraz. To jest raczej taka myśl na przyszłość. To jest u niego w sferze jeszcze tych fantazji, chociaż ta rozmowa widzę, że mogłaby naprawdę tutaj dużo wnieść do Waszej relacji, bo i Tobie mogłaby uzmysłowić pewne rzeczy, ale też jemu. Także zobaczmy, co dalej. No i tak, zdecydowanie też ta decyzja została podjęta pochopnie. Może dlatego on siebie próbuje teraz ustawić w roli ofiary, żeby jakoś wybielić się przed swoimi własnymi oczami. I ta decyzja, tak jak powiedziałam, została podjęta pochopnie, wcale sobie tego nie przemyślał, nie przewidział konsekwencji, myślał, że będzie taki mocny, że nie będzie tęsknił, a wręcz przeciwnie. Ja tutaj widzę tęsknotę i właśnie widzę też dużo y, takiego analizowania, myślenia o tobie, raz dobrze, raz źle, no niestety wewnętrzny chaos w sobie on faktycznie ma, ale pojawia mi się też już taka nutka żalu. I teraz jeszcze, co ciekawe, muszę dodać, że te jego kroki, to jego zachowanie nie było do końca podyktowane jego własną wolą. To znaczy, okej, on ma wolną wolę, tak jak wszyscy ludzie, ale ktoś próbował wpłynąć na niego. Ktoś próbował go odciągnąć od tej, od tej relacji, w jakiś sposób, może nie od razu, że zaszkodzić Wam, ale zdystansować go od Ciebie. No a może i nawet pomimo wszystko zaszkodzić. Takie szczegóły sprawdzam na prywatnym czytaniu, ale widzę tutaj jakąś energię właśnie z zewnątrz, co nie pomogło mu w tych decyzjach, bo on mógł owszem czymś się zdenerwować albo wpaść w jakieś obawy związane z tym tworzeniem relacji, jak to wiele ludzi ma swoje blokady, tylko że ktoś zamiast mu dobrze doradzić, to jeszcze go tak jakby podburzył i przez to on właśnie poszedł w tę drugą stronę. Ale mamy tutaj, kochana, kartę, która mówi o tym, że powrót relacji z przeszłości, nawet jeśli to już jakiś czas trwa i już długo nie układa się między Wami, no to ten powrót relacji z przeszłości jest możliwy, tylko trzeba będzie odpowiednio zarządzać energetyką tego związku, zdecydowanie. No i też trzeba tutaj tak bardziej świadomie zaprosić tę nową energię, która ma ocalić relację, prawda? Ale jak najbardziej Jeszcze myślę, że Wasza historia wcale się nie zakończyła. Z tym, że kolejna karta w tym rozkładzie pokazuje mi, że tutaj jest jakiś problem faktycznie albo z jakąś kobietą z przeszłości, albo z osobami trzecimi. Może to być też ktoś z rodziny, dlatego że tutaj w czytaniu kolektywnym ja po prostu na ten moment mogę ocenić, że to właśnie jest ktoś z zewnątrz, że to wcale nie jest tak też, że tylko on tutaj w tej relacji przeszkadza, <laughs> kochana, no jest jej częścią z jednej strony, z drugiej strony też przeszkadza, bo w tobie jest więcej pewności. No ale no właśnie, to nie jest tak, że tylko on jest tym takim ogniwem, które coś psuje między wami, bo pokazuje mi się, że no ktoś jeszcze jest taki, kto jednak powoduje, że między wami ta energia się zaburzyła i to też wpłynęło na jego odejście i wpływa na jego powrót, a raczej na to, że teraz tego powrotu nie ma, ale on to bardzo mocno rozważa. Pokazał się też rydwan, także on czuje, że musi zdecydować, wybrać drogę. Jeśli chcesz, możesz mu pomóc, korzystając z rytuału oczyszczającego relacje od wpływu toksycznych osób trzecich. Więc tu, kochana, tutaj na pewno trzeba zwrócić właśnie uwagę na to, aby nie dopuszczać osób takich, które nie są Wam życzliwe. Czy to poprzez właśnie taką pracę z energią, czy też na inne sposoby, może rozmowa, może uświadomienie czegoś, chociaż czasami ciężko jest nam coś sobie faktycznie tak uświadomić. Zobaczmy, co tutaj byłoby jeszcze pomocne. Fajnie by było, żebyś zwróciła uwagę na to, aby uwolnić z ciała trudne emocje, negatywne emocje, żeby jednak Twoje ciało było w takim stanie spokoju, żeby nie było stresu, nerwów, płaczu, może nawet takiego walącego, kołatającego się serca, bo wiem, że różne stany teraz mogą przychodzić, szczególnie jeśli nie jesteś pogodzona z tą sytuacją, ale też jeśli słuchasz moich przekazów, to wiesz, że ja jestem orędowniczką tego, abyśmy my kobiety też zwracały uwagę na to, jaką energią emanujemy, bo jeśli bije od nas jakiś smutek, żal, rozczarowanie, desperacja, to mężczyźni to odczuwają i Chociaż jest czasami trudno i to jest naturalne, że pojawia się smutek, to pomimo wszystko trzeba jednak wykonać tę pracę nad sobą, aby w miarę możliwości złagodzić to. I zdecydowanie Ty możesz to zrobić właśnie poprzez pracę z ciałem, relaksację, możesz sobie posłuchać właśnie czy to medytacji, czy to relaksacyjnej muzyki spokojnej, a może coś innego Ciebie relaksuje, może to będzie po prostu ostre techno, tak też może być, kochana. Tutaj oczywiście uśmiecham się do Ciebie, ale bardzo ważne jest to, aby uwalniać z ciała, bo czasami ciało nawet czuje więcej i ma więcej w sobie zapisane niż umysł. Więc dlatego też na przykład w trakcie rytuału miłosnego Przeznaczeni sobie my, kochana, pracujemy z ciałem, aby pouwalniać to, co blokuje relacje. Także też tutaj kolektywnie ja widzę, jeszcze zobaczmy sobie, co się pokaże od aniołów, tak na koniec. Ja kolektywnie widzę, że, że trzeba zrobić porządki właśnie nie tylko tak koncentrując się na pozytywnym myśleniu, ale też w ciele właśnie uwolnić tę nagromadzoną energię. I efekty tego, no fajna karta na koniec, efekty tego mogą być widoczne już za kilka tygodni. Kilka tygodni dla jednych długo, dla drugich krótko, prawda? Ale też pamiętaj, że jeśli chodzi o czas, to w bardzo dużej mierze to my ludzie decydujemy, w jakim czasie coś się wydarzy w naszym życiu. E, czy przyciągniemy coś szybciej, czy wolniej. Więc kochana, e, trzymam za Ciebie kciuki. W razie potrzeby oczywiście możesz się do mnie odezwać na natalia radzi kropka p l lub też na innych portalach społecznościowych. Będzie mi niezwykle miło, jak zaobserwujesz mój kanał, dasz znać, czy przyjmujesz ten przekaz w komentarzu, co z Tobą rezonuje. I tutaj już nie będę przedłużać, ja wysyłam Ci dużo, dużo pozytywnej energii. Jest mi bardzo miło, że tutaj ze mną jesteś. Dziękuję Ci za to. Uściski, przytulam wirtualnie. Bye, bye.